Tak, to mnie lepiej oblać za to, że
Co, masz nagrywać cały mecz?
Tak.
Czekaj, dupa. <laughs> Przyświecaj minucik do
A ostatnio tak robiliśmy, jak że, rzepa przychodzili kacu i rzepa, nie? I takie zbliżenie na rzepa, powiedz parę słów, nie?
Nie ma A, nie, tak.
Takie zbliżenie walniemy.
Na pewniaka. Musisz coś im pokazać, że wiesz, że oni myśleli. Musisz z nim gadać pierdolę, jazdy, żeby wiesz. A powiemy, że mi to. Aha. Ja mówię, nie, że ja mam kumpla, który tam jechał to kiedyś to
Kurwa, wszyscy wiedzą, że tam jest ślisko i grałem cały czas tamtą stronę.
Kurde, już mnie ręka boli.
no, wszyscy tam mówią. Potem jak ja mówię, znowu jedziemy na pan zagadał i nie zwróciłem uwagi, że pan na rondzie pod zerką przypadkiem. Dobrze, że pan nie zwrócił uwagi, no no. No nie, tak wiesz. Hamowanie awaryjne, zahamowałem. Proszę pana. Nie radowo.
Uuuu.
Sponsor dzisiejszego meczu.
Tak, widzi pan, żebym miał wbite zęby? No nie. To nie było żeby. Nie no, dobra, dobra. No i tak, no, ja to tutaj hamowanie. No no to no to no. Czego nie no. No wiesz, no weźmie ci na to nie wiem, inwalidów robić które konto. No pewnie, to nie znajdzie.
O, co on jebnął go?
Mieliśmy w ogóle w środę...
No.
W środę mieliśmy konferencję, nie? Z takim koleżką od nowych mediów w sztabie Obamy, nie? I mieliśmy kręcić półtorej godziny konferencję, stary.
Po co? W celach naukowych, tak? To dla przeciwgłosowych?
Nie, bo ten projekt Łódź chciał, nie? Tam gdzie jest Krzysiek Kałużny, Błażej Moder.
Aha. No tak.
Oni to, oni to nam nakręcili tego koleżka, a my po prostu organizowaliśmy to na sali Senatu, nie? Na wydziale.
No tak, no to widziałem plakaty.
No i chcieli, żeby po prostu kamerować, nie? Bo akurat Marta miała kręcić. Marta miała kamerę. I stary mówię, no spoko, ja mogę, nie? I tak sobie tak później stoję, stoję z tą kamerą pięć minut. Mówię, ja tak sobie pomyślałem, Boże, jak ta konferencja ma trwać półtorej godziny, no to chyba w sumie kamerę.
Tak.
Dorman. Co chwila, co chwila zmienialiśmy.
Trzeba, wiesz, statywik sobie przynieść. Pyknąć i z głowy.
No i nas, a wy nie macie statywu? A ja.
Nie, ja ma, no trzeba było powiedzieć, ja mam.
No lepiej na gazie.
Co się wam stało dzisiaj, Łukaszu, że taki zajebisty mecz zagraliście?
A to nie wiem, to będzie jeszcze bardziej.
Zmiana taktyki.
No dzisiaj to was nie poznawałem.
Zmiana taktyki zaskutkowało.
Chcesz się wypowiedzieć na ten temat? Będziesz, będziesz w internecie później. Ja naprawdę byłem pod wrażeniem dzisiaj.
Dla mnie najważniejsze, że jeszcze są trzy punkty. No i wreszcie wraca, dobrze idzie. No,
Ja naprawdę, kurczę, super dzisiaj było. Z Szerszeniami się łatwo nie gra.
no nie gra się łatwo, nie gra. Ale za tydzień ze Specnazem też nie będzie łatwo. A tu jak zero zero?
Tak.
Czekaj, K C już grały dzisiaj.
Oni pauzują dzisiaj.
A.
<clears throat> No i napisałem na tym na forum, jak były typy meczów.
Tak, ja wiem.
K C i było przerwa napisane, nie? Fichnas napisał zero jeden, nie? <laughs> A ja, ja napisałem tak. Zwycięzcami są kibice, którzy nie będą musieli tych cieniasów oglądać w akcji, nie? No i takie wrzuty ostatnio na nich lecą.
Dobry.
Która minuta? Weź no tam zaznacz.
To się tej czwartej.
Pamiętasz? Nazwiska? Co? Piotrek Nowakowski.
To pajacy chociaż.
A tutaj zapisujesz na... Dobra.
Obojętnie.
Czekaj, ci zaraz powiem.
Dzisiaj kolejka niespodzianek. Na razie, Miki.
Bo, ale spoko, tam się w domu, no
<clears throat> Stary, ale powiem ci, że u nas generalnie jest y, fajniejsza atmosfera na lidze, naprawdę. Tak jest swojsko, bo tam ci się wszyscy kręcą i na Wifamie masz tak, że y, trybuny, jak jest wejście, to trybuny masz po przeciwnej stronie, nie? Także ci się każdy kręci, przez boisko musi prze przebiec, żeby coś, żeby coś zrobić, nie? I jest w ogóle takie straszne zamieszanie. Poza tym tutaj przychodzą drużyny na jeden mecz, a tam musisz, jak przyjdziesz o szesnastej, to czekasz yy, ze cztery godziny, nie?
A i trzeba właśnie dwóch coś wziąć, bo to raczej tam potem nie pojedzie, nie? Tak, tak, ale może tak. To warto. Powiem ci, że... Powiem ci, że... Jak mam pewien... Powiem ci, że... Yy... Jak mam pewien, to tak Się zaprosiłem, to to nie to nie to była ten, nie, no
Stary, dobry widok. Jak dobrze, że tego pierdolenia nie będę musiał ja słuchać dzisiaj. Ojej. Pierdolenia ja dzisiaj nie będę musiał słuchać.
Chłopaki, wróćcie się!
Ale
Ile mówić?
jak ja się do Poznania przyjeździłem w czasie, to nie. Chociaż nie jest tam taka zła droga i tak, ale no...
Gdzie on broni w końcu? A, w szesnaście.
Co ja?
W szesnaście broni.
Tak, no może się pomylić już, tak.
Masz klucz od jedynki może? Nie oddam ci klucz przed chwilą?
Nie?
Droga przejechał tam, albo droga
To, leży to? Nie, nie leży, nikt mi nie oddawał.
A potem autostrada.
Łukasz, to ma, nie masz jedynki w średnicy?
Nie, nie mam, nie mam.
A kto od was wychodzi ostatni?
Kamilowi dawałem klucz, nie wiem, czemu trzeba jakiś klucz dawałem. A nie, Kamil klucz.
Też nie, yy, gdzie jest przecież Fitness? Weź na chwilę przejmij ten aparat, co?
Kręcisz mecz?
Tak, tak.